Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie przegląd katalogu LEGO na rok dwa tysiące siedemnasty. Zapraszam. Okej, więc na okładce wita nas The Lego Batman Movie. Mamy tutaj Batmana, Robina oraz Batgirl, logo LEGO oraz informację, iż jest to katalog na ten rok, ale styczeń, czerwiec. Dalej mamy informację o aplikacji trzy D oraz spis treści i duplo, więc szybko przejdę przez to duplo, bo myślę, że nikogo to za bardzo nie interesuje, a jeśli kogoś to interesuje, to, yy, to może sobie sam <laughs> przejrzeć. Ok. Tutaj mamy informację o minifigurkach właśnie The Lego Batman Movie i kosztują one szesnaście złotych za sztukę, także myślę, że trochę za drogo, ale jest to seria licencjonowana, także nie ma co się dziwić, aczkolwiek ale na przykład The Lego Movie kosztowało tyle samo, co powinno. No i nie rozumiem właśnie tego, dlaczego to tak jest, ale Batman to jednak Batman, także nie ma co się dziwić. W każdym razie figurek mamy aż dwadzieścia. No i figurkami, które ja osobiście chciałabym mieć, są Harley Quinn, yy, tutaj ten Batman, yy, ten taki rekin oraz ten Batman, no i ewentualnie Joker. Reszta figurek mnie wręcz od siebie odpycha. Dalej mamy Juniors i tutaj mamy nowości z Friends oraz z Kraina Lodu. Tutaj po lewej chyba to nie są nowości, ale jeśli są, to to jest fajne. To stanie i też figurki Batman, także dosyć fajna sprawa. Dalej mamy te starsze z Juniors oraz Classic. Tutaj mamy nowości na Classic w końcu i mamy tak, y, zestaw kreatywnego konstruktora. Y, są tam jakieś po prostu klocki, ale prawdopodobnie bez nadruków, ale w każdym razie są klocki, nie wiem, jakieś skosy, tam są drzwi, okna, czy ja wiem, groszki różnego koloru. Jeszcze są przezroczyste, także to jest naprawdę fajna sprawa. I takie fajne cztery małe pudełka po dwie dychy, które zawierają w środku Są to zestawy kreatywne i tutaj mamy wersje kolorystyczne, mianowicie zielony, czerwony, pomarańczowy, ukośnik żółty oraz niebieski. Są to różne odcienie. Tutaj mamy, jak widać, jeszcze odcienie czerwonego, tutaj mamy również odcienie zielonego, tak samo jak tu, a tutaj pomarańczowego. One są, mm, powiedzmy, troszkę pomieszane, no ale większość klocków na przykład zielonym jest zielona. I yy, te zestawy są dosyć fajne, ponieważ jeśli yy, upatrzycie sobie jakieś klocki, które są w tym zestawie, to nie musicie kupować jakiegoś większego zestawu, yy, tylko właśnie wziąć stąd. I to jest naprawdę fajnie. Poza tym, fajne, poza tym, jak lubicie budować własne budowle, to jest naprawdę fajna sprawa. Dalej mamy kreator, tutaj mamy fajny motor, helikopter, pociąg, który kojarzy mi się z Tomkiem i przyjaciółmi. Nienawidziłem tej bajki. Dalej mamy takiego fajnego robota oraz dinozaura. O, i domek, kolejny domek na plaży, bo jak żeby inaczej. I tutaj mamy przygody na wyspie i to coś zmienia się w motorówkę i z tego co widzę w domek na wyspie, także dosyć ciekawa sprawa. E, tutaj mamy te starsze, tutaj mamy e, dom przy ulicy Parkowej, jakaś nowość. Dalej mamy Disney. E, tutaj mamy Piękna i Bestia oraz Zaplątani. Tutaj film w dwa tysiące siedemnastym. Oczywiście taki filmowy, a nie Lego. Tak jakby co. E, z Emma Watson. Dalej mamy Vaianę, czy też Moanę. Nie wiem, dlaczego to przetłumaczyli w ten sposób, ale mi się bardziej Vaiana podoba. E, w każdym razie mamy tutaj dwa zestawy. Jeden po sto trzydzieści, drugi po sto osiemdziesiąt. I w sumie oba są, tak powiedzmy, mniej więcej opłacalne. Tutaj w obu jest Vaiana. Tutaj mamy to yy, serce. Yy, jak ona miała? Nie <laughs> pamiętam, ale tu też mamy to serce właśnie jej, tej wyspy. I yy, w sumie tutaj mamy jakieś owoce, ale tu też mamy jakieś owoce. Tutaj jedyne co mamy takiego wyjątkowego to jest kurczak. <laughs> Tutaj taki prosiaczek. W każdym razie ten zestaw jest taki trochę niechlujny, szczególnie ta łódka, ponieważ to nawet łódki nie, nie, nie przypomina, a to jest naprawdę głupia sprawa. Żagiel jest fajny, aczkolwiek mamy tutaj jeszcze figurkę Mauiego, także yy, no dla kogoś, kto lubi ten film, to myślę, że by się spodobało. <laughs> W każdym razie mamy tutaj ogólnie trzy modeliki, a tutaj mamy jeden. Ale mi się bardziej podoba ten, chociaż brat mi polecił ten. No ale chciałabym mieć jakiś i zobaczymy, jak to z tego wyjdzie. Dalej mamy Kraina Lodu. Tutaj mamy fajny zestaw. Tutaj mamy jakiś tam ten pałac Elsy, coś takiego. Tutaj mamy Saneczkowa przygoda Anny i Krzysztofa. Kto wymyśla te nazwy, nie rozumiem.
Eee, no i to jest dosyć fajna sprawa. Mamy tutaj figurki Krzysztofa oraz Anny i Svena, także to jest naprawdę fajna sprawa. Dalej mamy Disney jakieś... Co jest w ogóle stan umysłu? Przecież po co to komu? I kto to kupuje? Bo ja tego nie rozumiem. To jest jedna wielka masakra. Dalej mamy kupon do Legolandu z Ninjago. Yy, no i Friends. Yy, jakieś dla psów jakieś tam. Czy tam dla zwierząt ogólnie jakieś. Nie wiem co. Dalej mamy yy, coś fajnego, czyli takie zestawy poświęcone jednej yy, z przyjaciółek. Jest ich pięć. I mamy tak, Emmę, Mię, Oliwię, Stefanię oraz Andreę. I teraz tak, yy, ja bym chciała mieć Mię oraz Oliwię. Ewentualnie Andreę oraz Emmę. Stefanii mnie kompletnie nie interesuje, zestawy kosztują cztery dychy, więc myślę, że się opłaca. Dalej mamy jakieś po prostu miasto. <laughs> Tutaj mamy jakieś yy, centrum sportu, tutaj mamy jakiś dom, pizzeria chyba oraz basen chyba. A tutaj mamy starsze. Yy, tutaj też starsze. O, i tutaj mamy jakąś dziwną serię, mianowicie D C Super Hero Girls. I mamy tutaj takie bohaterki jak Supergirl, Wonder Woman, Batgirl. Ale co ciekawe, mamy tutaj również Trujący Bluszcz oraz Harley Quinn. Czy one są bohaterkami? Jakoś mi się nie wydaje. W każdym razie zrobili to tak, no i nic inaczej zrobić się nie da. Tutaj mamy fajny zestaw pokój Wonder Woman i mi się bardzo podoba ten motor. Także to jest fajna sprawa, ale kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, także yy, dziękuję bardzo. W każdym razie te zestawy są dosyć dziwne. To są takie laleczkowe, wiecie, jak ktoś tam lubi yy, z takich mniejszych yy, jakby dziewczyn, to myślę, że może im się spodobać. Dalej mamy coś, na, to, na co czekam, czyli Lego Elves od marca. I mamy tutaj tak, najmniejszy zestaw gondola na Idy, będę to mieć. Zestaw, o którym marzę, czyli Zły Smok Króla Goblinów. Jak możecie zauważyć, nowa seria, nowe stroje oraz nowi bohaterowie. Mamy tutaj siostrę albo kuzynkę Emily, mianowicie Sophie Jones, którą porwał albo więzi król goblinów, który jest przystojny. <laughs> Przypomina mi Mephisto z Luli Rock. W każdym razie podoba mi się strój naszych elfów, aczkolwiek podobają mi się stroje naszych elfów, aczkolwiek Emily jest taka, no trochę taka odgrzewana, ponieważ koszulkę ma podobną jak, yy, tak jak w pierwszym sezonie, także no wiecie. Yy, mogli jakoś coś zmienić, ale trudno. O dziwo nie ma teraz yy, pff, koszulki swojej babci, także, także ciekawie. W każdym razie, yy, jeśli chodzi o dalsze zestawy, mamy tutaj zas-, zasadzka na Sophie Jones. Mamy tutaj również takie gobliny, takie małe, także yy, Także to jest też dosyć ciekawa sprawa. Yy, tutaj mamy magicznie uratowani z wioski goblinów. W każdym razie mamy tutaj również sterowiec Airy i to jest po prostu chamskie podebranie zestawu, w sensie stylu zestawu od Ninjago. Piracki sterowiec był tańszy, ale wyglądał identycznie, po prostu to są taki ten balon, no i ogólnie kształt, no tylko miał więcej bajerów, a tutaj taki dziewczęcy, nie? Tak to wygląda. Dalej mamy starsze zestawy. No i City, yy, policja, no, odgrzewane kotlety, wszyscy wiemy. Yy, nowości z pojazdów. Yy, tutaj mamy starsze. Tutaj mamy starsze i tutaj mamy yy, straż pożarną, policja, pociągi, o informacje o stronie LEGO oraz D C Comics Super Heroes Batman mm, kontra Superman. No i tutaj mamy jakieś zestawy. To jest fajny zestaw, bo przypomina mi y, taki zestaw z reaktywacji z Ninjago z Jayem i Colem. Y, chyba wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Dalej mamy Marvela i zestawy, nie wiem, nie znam się. Kolejne Mighty Micros, y, tutaj Spider-Man kontra Scorpion, tutaj jeszcze mamy, yy, nie wiem, Ironmana kontra Thanos i Wolverine kontra Magneto, chyba tak. Yy, no i dalej mamy tutaj Supermana kontra Bizarro, tutaj mamy Wonder Woman i Batmana, pamiętam tego gościa. Yy, dalej mamy Speed Champions, to jest chyba jedna z, naj-, z najdroższych serii. Yy, myślę, że tak yy, na równi z, z Star Wars. Dalej mamy The Lego Batman Movie. I teraz mamy tak, yy, pełno zestawów. Yy, dziesiątego lutego premiera filmu. I teraz tak, Joker zrobi, zrobili Jokera powiedzmy ohydnie. Tak samo jak zrobili Robina, bo ten Robin to nie jest Robin, tylko jakiś nie wiem co, ale wygląda paskudnie. Yy, tutaj mamy, to jest fajny zestaw oraz to jest fajny zestaw, to jest Batmobil oraz to jest jakiś, nie wiem, pojazd kroczący. Czy coś takiego. Nie będę się nad tą stroną dłużej rozwodzić, możecie sobie pooglądać, bo ja raczej nie będę zainteresowana tą serią yy, tego. Yy, obejrzę film, ale myślę, że nie będę jakoś tej serii zbierać. Dalej mamy najmniejszy zestaw za sześćdziesiąt pięć złotych. Yy, widziałam już w smyku, także możecie patrzeć. Yy, największy zestaw. Tutaj mamy, fajnie zrobili Killer Croca, podoba mi się. mister Freeze tutaj B. Co to jest? Yy, wyścigówka Riddlera. I patrzcie, jak Riddlera zrobili. Przecież to zrobili mu takie głupie włosy.
Ble. Dobra, dalej mamy The Angry Birds Movie. Jest to film z zeszłego roku i już w zeszłym roku były zestawy w Smyku, przynajmniej u mnie. I ludzie kupowali te zestawy, a teraz dopiero pojawia się w katalogu, także coś chyba nie halo. Dalej mamy LEGO Nexo Knights, takie powiedzmy podrasowane ultimaty, ponieważ mamy tutaj roboty razem z naszymi rycerzami oraz tarczami, które pomieszczą aż trzy moce Nexo. No i mamy również takie buster packi, jak kiedyś były z Ninjago na przykład. Tyle, że jak w Ninjago były e, jakby figurka oraz e, dodatki do spinnerów, tak tutaj mamy e, chyba pięć, no pięć mocy Nexo, także to jest dosyć ciekawa sprawa. E, tylko że po dwie dychy niecałe, także ja raczej tego nie kupię, ponieważ nie mam po co. Aczkolwiek zestawy kosztują czterdzieści trzy złote i tak się zastanawiałam nad kupnem Arona. Ale to się zobaczy. Dalej mamy nowe zestawy Nexo Knights, w którym podoba mi się tylko jeden. Tylko muszę go znaleźć, czekajcie. O nie, ten mi się podoba. Myśliwiec Kleja i jeszcze jeden był. O, ten, tutaj, pojazd Lance'a. Ale ten bardziej, ale jest za drogi, także myślę, że chyba ten się postaram zdobyć. Dalej mamy starsze z Nexo Knights. Znowu tutaj Ultimate'y. I uwaga, Ninjago. W tej serii nie podoba mi się tylko jeden zestaw, czyli ten. I dalej ten mi się najbardziej nie podoba, ten mi się trochę mniej podoba. W każdym razie zacznijmy od lewej. Kuźnia Smoka. Rodzice Kaja i Nii. Kai, Nia, yy, dwie twarzyczki, yy, maski, yy, jeszcze włosy, także pff, wszystko jest. Yy, Kuźnia Smoka, czyli chyba ten sklep Cztery Bronie, tak mi się wydaje, że to jest to. Chyba że to po prostu jest taki nowy dom rodziców Kaja i Nii. Nie wiem, oni byli tam więzieni przez tych yy, wężowych wojowników. Cynobry. <laughs> Nie wiem, co to jest. Yy, aczkolwiek zestaw kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, ale moim zdaniem jest warto. W każdym razie mamy tutaj jeszcze smoka z podwójną głową oraz ogonem, no i oczywiście nasze figurki. Także nie wiem za bardzo, o co będzie chodzić. To jest... Jezus Maria, ej, widzicie to? Patrzcie, jak mu chamsko katana ucięli. A to wredoty. No, dalej mamy najmniejszy zestaw, czyli Atak Cynobru za, za, za czterdzieści trzy złote, który ja będę mieć. Mamy tutaj pełno, takie, tak samo jak tutaj, pełno takich małych czerwonych węży, takie kosmiczne jajo, Kaja y, z maską inną niż reszta oraz dwóch wojowników Cynobru.
Oraz taką małą budowlę i tam są w środku takie pazury. I w sumie chyba o to chodzi, żeby zbierać pazury. Nie wiem, czy to są pazury czasu albo coś takiego. W każdym razie seria nazywa się Hands of Time, także myślę, że to o to chodzi. Dalej mamy Samurai V X L. I tutaj mamy, tu nie chodzi o Nię. Mamy tutaj Nię, co prawda, dwóch wężonów oraz tam jest taki jeden samuraj i albo to jest jakiś, nie wiem, robot albo coś takiego, albo stworzyła go Nia, albo po prostu, nie wiem, jakoś pojawił się znikąd i im pomaga. Ale myślę, że ta teoria, że to Nia go stworzyła, myślę, że to jest dosyć fajny interes, ponieważ yy, jednak Nia uważa, że samuraj jest potrzebny w drużynie, a że sama nie może nim być, to stworzyła go? Nie wiem, może być ciekawie. No i tutaj również mamy pazury, tylko że tym razem niebieskie, tam były zielone. I tutaj mamy taką figurkę z takim, no z klockiem, z klockami chyba dwoma zamiast e, nóg, ale tutaj mamy również nogi do zmiany, także, także jest dobrze. E, Tutaj mamy ten, yy, yy, jak to się nazywa? No zestaw, <laughs> zestaw z Zane'em. Pazury zielone znowu, także chyba jednak nie o to chodzi. No i wężon, wężon, dwa takie kosmiczne jaja, bardzo fajne wyrzutnie. I y, takie węże fajne. No i te takie ostrza i miecze są bardzo fajne, także to mi się podoba w tym zestawie. Dalej mamy Cień Przeznaczenia. Yy, no i ten zestaw kosztuje sto czterdzieści złotych i to jest jedyny zestaw, w którym jest Cole. No ja, ja nie chcę tego zestawu, ale chcę Cole'a, także muszę nad tym się zastanowić, czy na pewno chcę wydawać na to forsę. Szkoda, że już nie ma tych booster packów z, yy, z spinnerami tam, wiecie. No, w każdym razie mamy tutaj jeszcze Świt Żelaznego Fatum. I jest to moim zdaniem najlepszy zestaw, jaki był. Tutaj. Zaraz po tym. W każdym razie mamy tutaj takiego wielkiego węża, który wygląda po prostu świetnie, ale nie jestem pewna, czy on się w ogóle jakby jest stabilny, nie? Trzeba by było sprawdzić. Mamy tutaj taką konstrukcję, która na, na pewno stabilna nie jest. <laughs> W sensie tak, wiecie, mm, w teorii. Dalej mamy tutaj właśnie Lloyda, Jaya, Sensei'a Wu oraz trzech, jeśli dobrze liczę, kolesi z Cynobru. I teraz tak. No i to jest dosyć fajny zestaw, tylko że kosztuje dwieście siedemdziesiąt. No i to tyle. Ale ma fajny nadruk na klatce. No i zresztą ma tutaj yy, pazury i jest to chyba kolor zielony, niebieski, czerwony i pomarańczowy? Chyba tak.
No, tak jest. I teraz tak, ostatni zestaw to Pustynna Błyskawica. Jest to bardzo fajny zestaw, kosztuje dziewięć dych. I mamy tutaj Jaya oraz dwóch y, żołnierzy jakby Cynobru. Dwa takie fajne węże, co najmniej dwa. Oraz takie fajne ostrza. No i tutaj jeszcze mamy po prostu motor. Y, no i to chyba tyle, jeśli chodzi o tą serię. Myślę, że zapowiada się dosyć ciekawie. Tutaj mamy starszą serię. Jeszcze starszą. No i Minecraft. Znowu Minecraft. Star Wars, czyli Microfighters. Tutaj mamy jakieś nowe zestawy. Yy, tutaj mamy jakby takie odgrzewane, czyli na przykład pojedynek na Naboo, czy też zamrażanie w karbonicie. Tutaj mamy Y-Wing Starfighter, tutaj mamy Starfighter, tutaj mamy Fantoma z Rebeliantów oraz tutaj mamy Bitwa na Scarif z Łotra jeden. Tutaj również mamy zestawy z Łotra. Yy, tutaj mamy jeszcze, nie wiem, z Wojny Klonów? Tutaj, tutaj też z Wojny Klonów, chyba to mi się wydaje. Yy, tutaj mamy z Przebudzenia Mocy. Tutaj mamy właśnie to zamrażenie w karbonicie. Tutaj mamy z Rebeliantów. O dziwo, wszystko pod Łotrem. Yy, pod jakby szat-, szatą graficzną z Łotra. Przebudzenie Mocy, Przebudzenie Mocy i Przebudzenie Mocy. Yy, figurki akcji. Ja bym chciała mieć Jyn oraz yy, droida yy, K dwa S O. Yy, on był najlepszy w filmie, on takie teksty walił, także to było fajne. <laughs> Strasznie śmieszny koleś jest, mówię wam. Yy, one już były dostępne w zeszłym roku, te są dostępne od teraz, od stycznia. Tutaj mamy starsze oraz Technik. Tutaj mamy jakiś fajny taki motorek z Technik, taki fajny samolot, fajny motor, B M W nawet. Mindstorms oraz, uwaga, architektura. Mamy o wiele więcej zestawów niż ostatnio. Mamy tutaj Londyn, Sydney, Chicago. Wiesz, wiecie, takie zestawy tymi białymi elementami. Louvre, Pałac Buckingham, yy, Kapitol Stanów Zjednoczonych, yy, Nowy Jork, Wieża Eiffla, Burj Khalifa, <laughs> nie wiem jak to się czyta, Berlin oraz Wenecja. Także dosyć ciekawie. Yy, są drogie zestawy, ale, ale są. Tutaj mamy jakąś reklamę strony. Tutaj mamy Emeto tak w ogóle. Stwórz własną cyfrową minifigurkę. No, ciekawie. Ej, może tam wpadnę. Tutaj mamy jakieś Nexo Knights oraz y, Friends. No cóż. Myślę, że to by było na tyle.
Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Sorry, że wstawiam to dopiero teraz, ale nagrywałam to chyba jakieś cztery razy i miałam problemy z moim programem do jakby przetwarzania jednego formatu na drugi. Także to byłyby dosyć problemy. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!